Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów z Kensington Gardens nadaje. Długo nie nadawaliśmy na naszym kanale, ale proszę się nie obawiać, nic się nie stało, jest dobrze. Po prostu nieraz trzeba odpocząć, nieraz trzeba pójść na dłuższy urlop, odpocząć od wszystkiego, zresetować się. Jak widzicie, piękna, słoneczna pogoda tutaj w centrum Londynu. Łabędzie pięknie pływają, kaczusie również. No naprawdę, aż chce się żyć. Ludzi coraz więcej spacerujących tutaj, tutejszymi, w tutejszych parkach. Między innymi obok Kensington Gardens jest Holland Park, Hyde Park, a także Green Park. No jest tego trochę. Kiedy się pomyliłem się, powiedziałem, że tutaj są jelenie. Nie, w parku w Richmond chodzą jelenie swobodnie. A dzisiaj, jak widzicie, piękna, słoneczna pogoda. No i cóż, zaczyna się również dzisiaj sezon żużlowy, a to oznacza, że wracają wspaniałe emocje po kilkumiesięcznej oczekiwaniu, a więc wszyscy kibice Speedwaya dzisiaj będą mogli, no może nie ruszyć na stadiony, bo w Polsce wiemy co jest, a więc zamordyzm level hard, czyli lockdown ścisły, naprawdę mega ścisły taki, że no chyba nawet w maskach trzeba siedzieć w domu, A, ale to już pominijmy, pomijmy ten temat e, tego koronaświra i tego wszystkiego, co wokół tego się kręci. No tutaj widzicie high life, e, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, Londyn. Coraz mniej zakażeń według tych pismaków, tych wielkich ekspertów medycznego świata z W H O na czele. No a my cóż, no czekamy, czekamy na te emocje sportowe. Dzisiaj wiadomo, niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. Dla nas chrześcijan jest to jedno z największych świąt, ale przecież celebrować trzeba zmartwychwstanie i pamiętać o tym codziennie, nie tylko przy okazji jakichś świąt i wyżerki, którą to większość religii wyznań praktykuje. No ja tego nie praktykuję, więc ja z tym problemu nie mam, ale czy też może jakiejś tam y, okazji do świętowania. Świętować trzeba codziennie, trzeba czekać na przyjście Pana. Czasy są trudne i będą jeszcze trudniejsze, dlatego ci, co wierzą w Jezusa Chrystusa, nie martwią się y, tym, co będzie jutro i nie boją się śmierci, bo śmierć to jest tylko przejście do lepszego życia. E, Czy będzie tam sport po drugiej stronie? No zapewne nie, bo sport od Boga nie pochodzi. E, Chociaż wielu tutaj ekspertów będzie chciało mnie tutaj e, podważyć moje tezy, e, że i może nawet znajdą coś w Piśmie Świętym, że gdzieś tam było napisane o sporcie. Owszem, był przykład podany biegacza Kiedy to Chrystus podaje jedną z przypowieści, ale to tylko wzmianka. Sport nie może pochodzić od Boga, ponieważ pochodzi od ludzi, a to, co pochodzi od ludzi, wiadomo, że jest złe. Więc tak to wygląda. No ale dosyć może tych polemik teologicznych, duchowych. Jak zwał, tak zwał. Zobaczcie sami, no chce się aż żyć. No gdzieś tam w oddali baszta kościoła, a tutaj ludzie sobie fajnie spacerują. Ja nie będę pokazywał ludzi, bo ludzi to macie naokoło, ale zobaczcie tą piękną przyrodę, to co dane nam zostało od naszego Stwórcy. Nawet i gołębie mniej dzisiaj srają zapewne, bo i nie widać, chociaż nie, widać śladowe ich tutaj pozostałości. Więc tak to wygląda. No, moda na bieganie, niech ludzie biegają, niech się radują, niech się bawią. Obostrzenia, coraz mniej tych obostrzeń w Londynie. No a my również mamy nadzieję, że wrócimy, wrócimy do Was z nadawaniem. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to możliwe, że jutro magazyn żużlowy Spot Radio Speedway. Nowa nazwa, ale wiadomo, zawsze o to samo chodzi w tych magazynach, czyli mówimy o żużlu i jeszcze raz o żużlu. Dzisiaj, jak już przypomniałem, inauguracja rozgrywek w, w Ekstralidze, w eWinner pierwszej lidze. Większość spotkań przełożonych z powodu koronaświra, ale rozumiemy to, wiemy o co kaman. No i cóż, czas na kibicowanie, czas na e, odreagowanie. No szkoda, że bez kibiców na stadionach. No ale przynajmniej chociaż mamy, e, chociaż tym, tą, tym czymś, co jest małe, e, powinno cieszyć. No, dobry, lepszy rys niż nic, jak to mówi staropolskie e, powiedzenie. Abyś nie przedłużając, nie zagadując was wszystkich, na pewno wrócimy z nadawaniem. E, może będzie jakaś stała ramówka. Zobaczymy. Na pewno na naszej antenie w najbliższym czasie będzie żużel. No i będą wywiady, wywiady ze sportowcami już teraz. Prawdopodobnie jutro wrzucę dla Was materiał przygotowany przez naszego kolegę redakcyjnego Łukasza Deluckiego, gdzie rozmawia jedną ze wschodzących gwiazd wioślarstwa. W najbliższym czasie również będzie wywiad związany z boksem, a także z trenerem Warty Poznań. Rewelacji rozgrywek, jakby nie patrzeć, najlepszego beniaminka Ekstraklasy naszej piłkarskiej ligi, która już pomału się kończy. Wiemy, że już w pewnym sensie rozstrzygnięcia mamy, jeśli chodzi o mistrzostwa, o mistrza Polski. Zapewne po raz kolejny z rzędu zdobędzie je warszawska Legia. To tyle z pięknego Kensington Gardens w Londynie, z pięknego takiego oczka wodnego. Trzymajcie się, pozdrawiam Was wszystkich. No i cóż, Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów, Independent Polish Radio Station from United Kingdom. Mówiąc te słowa, Adam Lis, tutaj z Londynu. Trzymajcie się, cześć.